Miałam dziewięć lat, gdy zmarł mój tata. Nie wiedziałam jak i dlaczego, byłam za mała, aby to zrozumieć. Nie rozumiałam jeszcze, czym jest śmierć i nie sądziłam, że tata odszedł na zawsze. Po jakimś czasie zaczęłam go widywać. Za każdym razem szłam do mamy i mówiłam: mamo, tata jest w domu, wrócił ze swojej podróży. Mama sądziła, że to tylko sny i znak tego, że nie wiem, jak sobie poradzić z jego śmiercią. W takich sytuacjach mama często zabierała mnie i moją siostrę na lody, żebyśmy o tym nie myślały. W końcu przestałam jej o tym mówić. Po paru latach, gdy przeprowadziłyśmy się do innego miasta, nadal czasem go widywałam. Chodziłam już do siódmej klasy podstawówki. Pewnego razu wraz z kolegą wykonywaliśmy w parach zadania na matematyce. Nagle mój tata pojawił się tuż koło mnie. Szepnęłam do kolegi, że mój tata jest obok i chyba za mną chodzi. Tym razem wyglądał jednak inaczej niż zwykle. Na czole po lewej stronie miał okrągłą dziurę, czego nigdy wcześniej nie zauważyłam. Gdy byłam w ósmej klasie, mój tata ciągle był przy mnie. Zawsze był zły, gdy widział, że mój przybrany ojciec na mnie krzyczy lub mnie bije. Był surowy i czasem zdarzało mu się mnie uderzyć. Za każdym razem, gdy wchodził do pokoju, widziałam wściekłość na twarzy mojego taty. Pewnej nocy tata przyszedł do mnie we śnie i powiedział, że sam to sobie zrobił, a to wszystko przez moją mamę. Mama go zdradzała i często powtarzała mu, jak okropnym jest człowiekiem. Były już wakacje, ale ja miałam jeszcze do poprawy jeden sprawdzian z matematyki. Usiadłam w ławce w pierwszym rzędzie i zaczęłam się przygotowywać, kiedy nagle coś przykuło mój wzrok. Mój tata wpatrywał się we mnie przez szparę między drzwiami. Jego wzrok był kompletnie pusty i był to pierwszy raz, gdy bałam się jego obecności. Wszedł do sali i usiadł w wolnej ławce obok mnie. Wiedziałam, że tym razem jest z nim coś nie tak. Czułam, że dzieje się coś niedobrego. Dziś chodzę już do liceum i nadal czasem go widuję. Często szepcze mi do ucha, że to moja mama powinna umrzeć, a nie on.